Ciebie. Kuku, kukuryku, ku, kuku, kukuryku. Białe oczy ciągle patrzą, białe oczy bardzo patrzą.
Kolejny smutny bardzo dzień.
Bardzo jest fajnie, bardzo jest fajnie, naprawdę.
Dzień dobry, cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku gramy sobie w Minecraft znowu i dzisiaj jest pierwszy odcinek z sezonu Minecraft Survival z moimi znajomymi. Będzie dokładnie wszystko organizowane bardzo pięknie. Od wczorajszego odcinka mało co grałem i jedyne co robiłem, to budowałem wieżowiec i skończyłem wieżowiec i właśnie nie będę go wam pokazywać od zewnątrz, w sensie jak wygląda tam. Tutaj jeszcze wam nic nie pokazuję, czerwony dywan co prawda, to już widzieliście, ale wejdźmy może od strony wejścia. Tutaj wam jeszcze nic nie pokazuję, bo serwer startuje dopiero niedługo. Tak, wezmę sobie mieczek do łapy. I tak, co tutaj? I tutaj pierwsze co się rzuca w oczy to winda, żyrandol piękny, subskrybujcie też kanał. Żyrandol piękny, wybudowany. Muszę się nauczyć latać elytrą. Nie, czekajcie. Jak to się robi? To się trzeba nauczyć, to wszystko do nauczenia jest, widzowie. Mam nadzieję. Tutaj są dwa pomieszczenia, dwa wejścia. W rzeczywistości jest to jedno po prostu moje mieszkanie. Tutaj mam jeszcze swoje skrzynki, jakiś shulker box. Jeszcze wszystkiego nie wykorzystałem, tych wszystkich materiałów, więc no. Większość właśnie tutaj zbudowałem tego wieżowca, dokładniej cały wieżowiec, nawet go urządziłem. Tutaj jest winda, jest główna winda i wszystko prowadzi na piętra. Tutaj jest spad, winda jest w stylu bąbelkowym. Aha, i moi drodzy, jeszcze chcę wam coś powiedzieć, ponieważ serwer ten jest to serwer, na którym gramy z kolegami i jeżeli będzie pozytywny odzew tego serwera, na przykład wbijecie tutaj 7 łapek w górę, 7, 7 taka szczęśliwa liczba, co? Czy wy na to, to udostępnię wam seeda. Udostępnię wam seeda, czyli ziarno generatora, gdzieś się zespełniłem, to jest wersja 1.12.2, czyli color update. Co to są za dźwięki porąbane, słyszycie to? Minecraft, nie świruj. Czekajcie, wiecie co ja zrobię? Ustawienia, dźwięk. Dźwięk zmniejszymy. Tak, zadamy, na siódemkę.
Może troszeczkę przesadziłem, czekajcie. Pomoc i opcje, ustawienia, dźwięk. 33. Dobra, jest fajnie. Fajny dźwięk i jest winda bąbelkowa. Zapomniałem wam jeszcze powiedzieć, że jest to serwer, na którym będziemy grali. Będą daily odcinki z tego serwera z różnymi osobami. Tutaj gramy właśnie sobie. Jest naprawdę bardzo ciekawie. Bardzo, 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 bardzo ciekawie. No, więc musicie zasubskrybować koniecznie ten kanał, nie? Subskrybujcie, żeby nic nie ominąć. Zaraz jedziemy na pierwsze piętro. W sumie możemy już powoli iść. I tak, jest to serwer, na którym będziemy grali od 1 marca równo rok. Do 1 marca, ponieważ wtedy startuje nowa edycja, bo będą to tak jakby sezony tego serweru. Będą sezony, tak, to wszystko będzie podzielone na sezony. Nie wiem, ile sezonów będzie. Może zrobimy dużo jakoś. Co? O nie, jestem na zewnątrz. Co się stało? Nigdy się tak nie bugowało. Muszę niestety chyba tak przejść, bo inaczej nie przejdę. Muszę przejść tutaj. Tutaj są emeraldy jeszcze, bo tutaj kiedyś była inna budowla i tutaj były emeraldy wszędzie. Więc są emeraldy też. Jeszcze ich nie wziąłem, trzeba będzie je wziąć. Jak będę potrzebował, to po prostu wezmę. Dobra, idziemy na górę, bo już dużo czasu zjadłem wam i to będą sezony. To jest sezon pierwszy i on potrwa nie wiadomo ile. No to tak, tutaj jest sypialnia pierwsza. Generalnie trzeba to będzie powoli też niszczyć, bo tutaj zrobimy coś innego niż takie coś. Tutaj jakiś komputer wybudowałem. Ogólnie styl mojego starego, chciałem tutaj wprowadzić mojego starego świata. Niestety coś nie wyszło i mi się tak średnio podoba to piętro i je na pewno zniszczymy. Na pewno nie dziś, ale kiedyś je zniszczę, obiecuję. No, wezmę tutaj. No, zniszczone to wszystko będzie. Tutaj dodałem jeszcze ten zaczep na linkę. Kurczę, wkurza mnie to. Ja to pozbieram te złote płytki. Naciskaj, bo one mnie wkurzają strasznie. To piętro jest całe do naprawy generalnie. Wezmę je wszystkie. No tutaj wszystko do naprawy to idzie. To później nawet się tym nie przejmujcie, że to tutaj jest. To kiedyś zostanie zniszczone wszystko. Bo jeszcze będzie później po odcinku zniszczę to łóżko. Ale to wszystko będzie zniszczone, moi drodzy, więc tutaj naprawdę nie macie się co martwić. Wszystko zniszczone będzie tutaj prowizorycznie oświetliłem, więc no. Aha, i na miniaturce widzicie oryginalny wieżowiec, tylko po prostu będzie wszystko tam zablurowane jakby, będzie wszystko zablurowane, żebyście nie widzieli tego miasta, bo dopiero 11 je zobaczycie. O nie! Nie, wleciałem na ostatnie piętro. Dobra, musimy iść na drugie piętro koniecznie. Inaczej, jak ja się nie dostanę na drugie piętro, winda, nie buguj się. Dobra, jesteśmy na drugim piętrze. Drugie piętro to jest piętro, jak ja to nazwałem, roślinne. Tutaj są skrzyneczki, w których jeszcze nic nie ma. O Jezu.
No tutaj nic nie ma jeszcze, nie? W żadnej skrzynce nic nie ma. Otworzę byle jaką. Tutaj jest taka zbrojownia mini. Dałem parę zbrojek. Tutaj w ogóle mi się zduplikował, nie wiem czemu, hełm. I tutaj naprawdę był błąd Minecrafta, ponieważ mi się przez przypadek skopiowało to. Nie mam pojęcia czemu, ale mi się coś skopiowało. No wiem, że przez te szyby niektóre budynki widać. Ja wam pokażę, tyle wam pokażę. Tyle wam pokażę, nic więcej. Dobra, no i w sumie nic tu nie ma, jest to zwykłe piętro roślinne, na którym jest duża kanapa i drzewo. Nic ciekawego tutaj nie ma, ale też ciężko jest zagospodarować tyle pięter. Dobra, i tutaj jest piętro tak zwane piętro debatowe. Tutaj chciałem zrobić taki biurowiec totalny. Jeszcze są, mimo tego tam z tyłu jest coś takiego fajnego. No i tutaj wybudowałem stół. Tak, wybudowałem stół, tutaj jest takie prowizoryczne oświetlenie i właśnie takie coś tutaj wybudowałem. Tutaj jest widok na sąsiedni wieżowiec, jeszcze nie pokazuję wam nic. No i tutaj są deseczki, stolik, shulker boxy czerwone, jeszcze tutaj też nic nie ma. O, zobaczcie, pustynia. Dam wam seeda, jeżeli będzie właśnie 7 łapek w górę. Więc mogę was też oprowadzić po tym świecie, ale to musi być już 30 łapek w górę, nie? Inaczej was nie oprowadzę po tym świecie. Tutaj są jakieś obrazy. Tutaj tak symetrycznie chciałem i tutaj w sumie nic nie ma, po prostu chciałem jakoś to zagospodarować i tutaj zrobiłem coś w stylu mini magazynku. Mini magazynek tutaj jest i myślę, że takie coś jak najbardziej się przyda. Tutaj, ale to chyba jeszcze nie teraz, co? Dobra, i pora na najlepsze piętro i ostatnie piętro, na które dolecimy windą. Tak, jest to piętro, które mi się najbardziej podoba. Wygląda ono naprawdę bardzo fajnie i jest to moje ulubione piętro. Tutaj jest to oczywiście stolik jakiś. Mamy tutaj magazynek jakiś. Oczywiście nic jeszcze tutaj nie ma, ponieważ wszystko budowałem tak na surowo, żeby było po prostu jak najszybciej. Oczywiście wszystko też będzie do poprawy. Tutaj jest sypialnia, nie wiedziałem, jak tutaj zrobić design, może jeszcze jakieś liście tu dodamy potem. Czy ja mam jakieś liście w EQ? Jakieś, które mi zostały? Nie, już nic nie mam chyba. Nie, już nic nie mam, dobra. I na kolejne piętro będziemy się niestety dostawali schodami, ponieważ windę byłoby już ciężko, trzeba by byłoby zrobić drugą po środku mniej więcej, a mi się już po prostu nie chciało tego robić. Tutaj jest taka jakby sypialnia i tutaj się dostaniemy w jeszcze gorszy sposób, ponieważ na samą górę się dostaniemy w sposób drabinkowy, czyli najgorszy sposób do dostawania się w Minecrafcie. Tutaj jest głowa smoka, którą mamy całkiem sporo na serwerze, bo mamy ich chyba z 40? Chyba 40 mamy tych głów, o ile się nie mylę.
Nie!
Właśnie gramy tutaj w piątkę. O nie, troszeczkę budynków pokazałem. A tutaj są oczywiście jakieś skrzynki.
Dużo rzeczy tutaj. Czemu ja wyrzucam ten miecz cały czas? Może dla pewności wezmę fajerwerki do ręki, bo ja nie chcę wyrzucić miecza. Jak zgubię fajerwerki, to nic się nie stanie, bo fajerwerek mam dużo. Dobra. Póki co też mogę sobie tu śmieci poodkładać jakieś do skrzynki. Jakiś łuk w ogóle po szkieletach. Jakieś pochodnie zawsze się przydadzą. Jakieś strzały w ogóle. To nam się nie przyda już ten biały beton, resztka tego białego betonu. Szary beton. To dobra, te pochodnie też odkładam. Wezmę sobie tylko te rzeczy, które mi się naprawdę przydadzą. Czy na górze w ogóle coś zagospodarowałem? Na górze chyba jeszcze nic nie zagospodarowałem, oprócz tego łóżka brązowego. Na górze jeszcze nie ma kompletnie nic zagospodarowane. Jeszcze jest sama góra. Kurczę, mogę wziąć te pochodnie, to bym oświetlił tutaj. No póki co jeszcze już nic tu nie ma, nie? Tutaj już naprawdę... Tam jest w ogóle mój domek, widzicie? Taki mały. Tam jest mój domek i będzie trzeba jeszcze tutaj wybudować jakiś inny dom. Tutaj są widoki. Niedługo będzie wielkie oprowadzanie po serwerze, czego już się nie mogę doczekać i będzie to na pewno mój ulubiony odcinek, więc oczekujcie, ponieważ może to będzie jutro, a może pojutrze, więc to będzie naprawdę w któryś z tych dni. I co? Ja się już z wami żegnam. To by było na tyle z tego odcinka. Zostawcie koniecznie łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!